Witajcie. Jakiś czas temu w mediach pisanych pojawiły się arty-, artykuły Służba obywatela R P w ukraińskim wojsku bez odpowiedzialności karnej. Do Sejmu wpłynął projekt ustawy. Artykuły pojawiły się gdzieś około dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wyczytać możemy z nich mianowicie, że we wtorek w Sejmie złożono projekt ustawy o wyłączeniu odpowiedzialności karnej za podjęcie po dwudziestego lutego dwa tysiące czternastego roku, czyli już od e, nieobecnego konfliktu, ale już od dwa tysiące czternastego, przez obywatela polskiego służby w siłach zbrojnych Ukrainy bez wymaganej zgody. Czyli tych wszystkich, którzy sobie polecieli jako najemnicy i nieważne z jakich pobudek, czy to z finansowych, czy bardziej moralnych, patrząc z ich wyobrażenia tych najemników oczywiście. I tutaj, co jest ważne, pod projektem podpisali się posłowie PiS, K O, Lewicy, Koalicji Polskiej P S L, Polskiej dwa tysiące pięćdziesiąt oraz P P S. No, można powiedzieć, że wszyscy mm, posłowie, posłowie się podpisali pod tą ustawę, żeby zwolnić z odpowiedzialności karnej. Bo co mówi same prawo? Ono mówi tak, że artykuł sto czterdziesty pierwszy ustęp pierwszy, kto będąc obywatelem polskim przyjmuje bez zgody właściwego organu obowiązki wojskowe w obcym wojsku lub w obcej organizacji wojskowej, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Kto przyjmuje obowiązki w zakazanej przez prawo międzynarodowe wojskowej służby najemnej, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Czyli bez odpowiednich, z-, odpowiedniej zgody nie można się bawić w wojenkę. A to mm, dlatego jest tak us-, ustalone, gdyż jeżeli mm, są dwie strony konfliktu i one e, mają jakiś e, problem między sobą, najemnik, e, który mm, dołą-, dołącza się do jednej ze stron konfliktu i walczy z, tak jak polscy najemnicy, z, z flagą mm, państwa, z którego pochodzi, może to dać pretekst do strony przeciwnej, od której dołączył, że państwo, że on jest przedstawicielem tego państwa, no i to państwo włącza się do konfliktu, czyli wywołuje e, wojnę w stosunku do tego, do tego państwa, z którego ten najemnik pochodzi. I mamy przez jakiegoś jednego e, pacana wywołanie wojny na dużą skalę. I po to została stworzona taka ustawa o odpowiedzialności karnej, żeby takich ludzi odstraszyć. No ale, no i tutaj artykułów było więcej. Tutaj mamy jeszcze jeden artykuł zwolnienia odpowiedzialności karnej za służbę w ukraińskim wojsku, wojsku do Sejmu wpłynął projekt ustawy, no czyli ten tytuł taki sam, tekst też. No i to wszystko było miesiąc temu, dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. I co mamy obecnie? A obecnie mamy, co mam, możemy przeczytać w bankier kropka p l. Polscy żołnierze walczący na Ukrainie mogą być ścigani. Sejm zablokował projekt. I data praktycznie teraźniejsza, dwa tysiące dwudziesty trzeci zero jeden dwadzieścia sześć. Ponadpartyjny projekt znoszący odpowiedzialność za walkę Polaków w obronie Ukrainy został zablokowany w Sejmie, informuje w czwartkowym wydaniu Rzeczpospolita. Redakcja wskazała, że zgodnie z polskim kodeksem karnym za przyjmowanie obowiązków wojskowych w obcym wojsku lub w obcej organizacji wojskowej grozi do pięciu lat więzienia. Dotyczy to co prawda żołnierzy walczących bez zgody odpowiedniego organu, ale nie ma jej niemal żaden z Polaków. Rzeczpospolita podała, że od początku rosyjskiej agresji M S W I A i M O N wydały tylko szesnaście zgód, podczas gdy ochotników z Polski jest wedle szacunków od kilkudziesięciu do ponad dwustu. Tutaj mi się wydaje, że jest dużo, dużo, dużo więcej. No i teraz to takie trochę jakby zostawienie tych ludzi na pastwę losu, bo nie wierzę w to, że taka duża ilość tam sobie poleciała od tak, z jakichś tam pobudek nawet lub jeżeli chodzi o finanse, no bo finanse finansami, ale jednak to tam jest, no, jak to powiedzieć, tra-, tragicznie, no i żadne pieniądze chyba tego nie, nie zasponsorują. Myślę po prostu, tak jest moje oczywiście zdanie, bo nikt tego na, na, w, w dowodach nie przedstawi, że tam to troszeczkę było tak jak z tymi szczepieniami, że niby na piśmie rozkazu nie było, ale pewne motywacje pośrednie, nie bezpośrednie, ale pośrednie występowały. No bo co innego, jeżeli rząd nie byłby tak uwikłany w pomoc i wpompowywanie energomaterialne, pomoc energomaterialną, czyli sprzęt, broń i te, te podobne rzeczy. Tak również na pewno, jeżeli chodzi o najemników. Byli po prostu wysyłani pod, taki, pod cichym rozkazem. A teraz, jak widać z artykułu i z utknięcia ustawy, która pewnie za, zapewne była obiecy, obiecywana tym ludziom, no widać, że się rząd wypiął na nich. Tu jeszcze możemy przeczytać na kresy kropka p l. Ustawa znosząca odpowiedzialność karną za służbę w ukraińskiej armii utknęła w Sejmie. Jak informuje Rzeczpospolita, ustawa mająca znieść odpowiedzialność karną za służbę w ukraińskiej armii utknęła w Sejmie. W grudniu w Sejmie złożono ponadpartyjną, ponadpartyjny projekt ustawy zwalniający od odpowiedzialności karnej Polaków, którzy po dwudziestego, po dwudziestego lutego dwa tysiące czternastego wstąpili do ukraińskiej. No to też trzeba, że to jest właśnie to jest ta data, kiedy yy, w, ta słynna Jessica Nuland zasponsorowała ten słynny Majdan. Wstąpili do ukraińskich sił zbrojnych, by walczyć z Rosją. Zdaniem autorów projektu takie osoby kryją się patriotyzmem i działają na rzecz bezpieczeństwa Polski. No, ciekawe jaki procent, a ile za zwykły hajs. Od miesiąca nie ruszyły nad nim prace, nie dostał nawet numeru druku sejmowego. <laughs> Pod, po prostu zamieciony pod dywan, a pewnie dużo ludzi miało wielką nadzieję, tych, co oczywiście wrócili. No bo teraz się chłopaki się nawojowali, a teraz jeszcze będą ścigani przy, z artykułów Projekt ustawy został przekazany do konsultacji, ponadto standardowo skierowany został do zaopi- za, zaopiniowania przez służby prawne i ekspertów w Kancelarii Sejmu, a zatem prace nad projektem de facto już rozpoczęły, przekazało Centrum Informacyjne Sejmu Rzeczypospolitej. No to tak trochę to wygląda za słowami ostatnio prezydenta, który powiedział, że my nigdy nie mówiliśmy, że Ukraina wygra, mówiliśmy tylko, że ona nie przegra. Jak również pana Arestowicza, który uwolnił się już z, ze stanowiska i mógł sobie mówić coraz bardziej swobodnie i powiedział, że nie wygląda na to, że się Ukra- że nie znosi na to, że, że Ukraina wygra ten konflikt. To teraz nasi politycy mówią, mogą to takie działanie. Nie, no ale my nikogo nie wysyłaliśmy, nawet zabranialiśmy, żadnej odpowiedzialności karnej nie, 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 znosi, nie, nie, nie znosiliśmy. Takie e, umywanie e, rączek. To również e, pokazuje, jak łatwo można być manipulowanym, jak łatwo można być wykorzystanym i czy można ufać władzy, która jednego dnia ma cię bronić, nawet jakąś fikcyjną ustawę dla ciebie napisze, zmusi cię do pewnych działań, tak jak w tym przypadku pojechania, wrzucenie się w wir naprawdę, naprawdę brutalnej wojny, wojny. A teraz ustawa gdzieś tam ląduje na śmietniku, więc radziłbym się dobrze zastanowić w coraz większą eskalację tego, czy lepiej odpuścić, wycofać się i zmusić strony do podjęcia rozmów. Dzięki i do usłyszenia.